Jak wiecie, we wtorek wieczorem wyemitowano na playerze nowy odcinek Ślubu od pierwszego wejrzenia. Na ten temat jest zresztą wczorajszy film na tym kanale. W tym odcinku pokazano, jak trzy panny młode szykują się do ślubu, wybierają suknie, malują się, czeszą i jadą czarnym Range Roverem do ślubu wiezione przez kierowcę T V N-u, gdzie na miejscu czekają zaproszeni goście i pan młody przy ołtarzu, którego dopiero dane im będzie poznać. Jak wiecie, jest też prawie pewne, kogo z kim sparowano w tym sezonie. Początkowe typy oparte były o kwiaty panien młodych z bukietów oraz kwiaty panów młodych z butonierki, ponieważ w ten zaopatruje uczestników produkcja i w poprzednich edycjach te same kwiaty pojawiały się u dobranych przez ekspertów uczestników. To chyba taki tajny znak dla widzów. Ale w razie jakby produkcja tym razem chciała trochę oszukać i zmylić nas wszystkich, to na tym etapie trzeciego odcinka pokazano już reakcję panów młodych i pań młodych na drugą połowę, której jeszcze niby nie pokazano. Jednak przy pannach młodych widać kawałki garniturów wybranych im przez T V N mężów. I to niestety bądź stety potwierdziło układ z kwiatami. Dodatkowo fani programu, jako że część nazwisk uczestników została wyjawiona już w pierwszych odcinkach, już ich wszystkich wyczaili i niektórzy mają rodziny swoich wybranków znajomych. A jak wiemy z poprzednich edycji, uczestnicy raczej się nie znają i produkcja im tego bynajmniej nie ułatwia. Najsłynniejsza para ostatniej edycji Karol i Laura poznali się przecież w trakcie emisji programu, po tym jak Karol zaprosił Laurę do znajomych na Facebooku, a ona do niego zadzwoniła. Spotkali się dopiero później, także raczej niemożliwym byłoby, żeby uczestnicy niesparowani ze sobą znali swoje rodziny, choć wiadomo, zawsze mogli znać się skąd indziej. W każdym razie na ten moment prawie pewnym układem par jest ślub Kasi z Dąbrowy Górniczej z Pawłem z Będzina, zwanym także przez fanów programu Panem Złotą Rączką, z racji tego, że Paweł ma bardzo liczny wachlarz manualnych umiejętności. Umie naprawić prawie wszystko, rozebrać budynek, coś zespawać, wyklepać samochód i tak dalej. Kasia w ostatnim odcinku wyznała całej Polsce, że niespełna rok temu miał być jej ślub z jej byłym narzeczonym, który ją zdradzał i dlatego ślub się nie odbył, pomimo że była już data, obrączki i zaproszenia, a Kasia w tym samym sklepie, który odwiedziła w odcinku trzecim, wybierała suknię ślubną na poprzedni ślub. I tutaj część widzów ma trochę wątpliwości, bo czy to nie jest takie trochę desperackie, nie przepracować jednego rozstania i szybko rzucać się na drugi ślub.
Bo to tak wygląda, jakby od razu po zerwaniu zaręczyn napisała do T V N i cyk od razu znaleźli jej męża. Czy to nie jest trochę na siłę? Kasia jednak twierdzi, że jest gotowa, a psychologowie ją wybrali, także zobaczymy, co z tego będzie. Jeśli chodzi zaś o Pawła, to do programu zgłosiła go siostra, ale chłopak faktycznie jest samotny, został zraniony w poprzednich związkach. Jego przyjaciele są po ślubie, mają dzieci, które Pawła uwielbiają, więc wydaje się, że Paweł faktycznie może okazać się najpewniejszym kandydatem tej edycji. I ogólnie ta para jest na razie typowana jako ta, która ma szansę zostać razem. Kolejnym typem, który tym razem niestety potwierdzają wszystkie znaki na niebie i ziemi, jest najmłodsza uczestniczka tego sezonu, dwudziestosześcioletnia Julia z Ciechanowa, którą produkcja postanowiła wydać za mąż za trzydziestodwuletniego, łysiejącego mistrza brydża z Łodzi. I generalnie jeśli chodzi o różnicę wieku między tą dwójką, to ona nie jest jakaś zatrważająca, bo wynosi sześć lat, ale wizerunkowo i charakterologicznie to wydaje się być prawdziwa katastrofa. Zacznijmy od tego, że blond włosa Julia, która według psychologów i antropologa jest idealną kandydatką na żonę, o atrakcyjnej aparycji i za cel życia wyobrała sobie znalezienie męża i gitara, ale ona tego męża chyba sobie inaczej wyobrażała, bo wiecie, jej tata, który jest generalnie jej najlepszym przyjacielem i jest po rozwodzie, wygląda młodziej od Tomasza, a po drugie jego narzeczona, w sensie tego taty, jest równolatką przyszłego męża Julii. Widzowie co prawda zauważają, że w tej edycji to żaden Brad Pitt się nie trafił, ale umówmy się, że zarówno pan Złota Rączka, jak i pan raper nie wyglądają źle i są w miarę normalnymi gośćmi. A Tomasz, wiecie, ja nic do niego nie mam, ale on gra w brydża, pucuje puchary, podobno ile dasz mu czasu, tyle będzie gadał, wydaje się być trochę przemądrzałym gościem. Nawet jego własna matka powiedziała, że to porządny gość, ale zbyt poważny jak dla niej. Do tego Tomasz boi się własnego ojca, czaił się chyba z pół godziny pod jego domem, bo produkcja kazała mu zaprosić go na ślub, a ojciec i tak go zbeształ i zapytał, w jakiej czarnej dupie jest, że sobie dziewczyny normalnie znaleźć nie umie. Do tego ma w twarzy coś takiego, wiecie, niepokojącego, już mi niektórzy z was pisali, że baliby się sami z nim w domu zostać, chociaż widać, że jest niegroźnym gościem, ale jednak budzi jakiś niepokój. No i oni mu dobrali kształtną dwudziestosześcioletnią Julię, która z dwóch odcinków, których wystąpiła, tak z półtorej przyplakała. Ja rozumiem, że musi być show i emocje, ale czajcie, dziewczyna płacze, jest przerażona, jakby w ostatniej chwili chcąc się wycofać, bo chyba coś czuła w kościach, że to akurat z niej w tym sezonie eksperci skręcą bekę i bama tam przy ołtarzu stoi Tomasz. Aż się boję tego odcinka ze ślubami.
Ale może to będzie pierwszy raz, kiedy faktycznie do tego ślubu nie dojdzie. W każdym razie trzecią parą jest trenerka personalna z U S A, w sensie z Warszawy, ale to mieszkając w New Yorku została trenerką personalną i uwaga pan raper, Robert ze Strzelna. Co ciekawe rapera Roberta, który nagrywa głos do reklam i ma serwis multimediów, do programu zgłosiła jego siostra bez jego wiedzy, ale psychologowie stwierdzili, że dobra tam i takim styknie. To jest też o tyle dziwne, że Robert powiedział, że jego żona ma być ładna, zgrabna i szczupła i oni serio mu taką dobrali, no bo wiecie, trenerka personalna. Kamil pseudonim odwalcie się ode mnie z Dębicy po wyznaniu, że nie zniesie kogoś, kto nie jest szczupły, dostał Izabelę, a tutaj nie, co sobie zażyczył to mu dali, aż dziwne to jest. W każdym razie wygląda na to, że w tym sezonie największy fame na Instagramie zamierza zgarnąć Aneta, która regularnie dodaje różne treści i już wrzuciła pierwszy post na temat ślubu od pierwszego wejrzenia. No i w tym poście podziękowała za te chwile i wspomnienia pomimo tego, co będzie dalej. Wiecie, słowa mimo tego, co będzie dalej, którymi zaczęła zdaniem wybrzmiały głośniej niż cały post i widzowie już nie mają wątpliwości, że tutaj szykuje się nam jakiś niewypał, Armagedon i że tej parze się nie uda. Chociaż może Aneta postanowiła trochę nas pooszukiwać. Jakby co, pochodzę po mieście i popatrzę, czy gdzieś za rękę nie chodzą i dam znać. W każdym razie na ten moment układ par wygląda taki serio najbardziej rokuje w sumie według was pierwsza para, czyli Kasia i Paweł, no bo oni w sumie wydają się normalni, są w podobnym wieku. Chociaż jak wiadomo program może nas zaskoczyć. Jak myślicie, kto będzie największym zaskoczeniem tego sezonu? Dajcie koniecznie znać w komentarzach.